Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, witajcie moi drodzy w Armored Warfare. Słuchajcie, zanim zaczniemy, zachęcam do, subs- do subskrypcji kanału, do ocenienia filmu, do wsparcia kanału, przycisk jest poniżej. A dzisiaj, słuchajcie, zagramy sobie czołgiem bardzo popularnym, mianowicie T siedemdziesiąt dwa. To jest wersja Ural, a więc to sobie taki podstawowy czołg T siedemdziesiąt dwa, bez jakichś wielkich tutaj modyfikacji. Działo kaliber sto pięćdziesiąt dwa milimetry. Przepraszam, sto pięćdziesiąt dwa, co ja gadam, sto dwadzieścia pięć milimetrów. Co ciekawe, może też strzelać pociskami burzącymi, które są dosyć potężne, bo zadają bardzo dużo obrażenia. Aczkolwiek ich penetracja jest, no mówiąc szczerze, pozostawia bardzo wiele do życzenia. Aczkolwiek te hity wyglądają dosyć interesująco. Niestety nie mam tutaj jeszcze odblokowanego, odblokowanych pocisków hit, które bardzo lubię. Będziemy strzelać mianowicie podstawową amunicją przeciwpancerną, kaliber sto dwadzieścia pięć milimetrów, tak więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Czołg oczywiście produkcji radzieckiej, automat ładujący, taki ładny tutaj karuzelowy na samym środku. Wiadomo, te czołgi bardzo lubią wysyłać swoje wieże na orbitę, ze względu właśnie na ten automat ładujący i te pociski, które są wszędzie w zasadzie w tym czołgu. No i zobaczymy. Zobaczymy, jak się będzie grało na hardkorze. W każdym razie, słuchajcie, zaczynajmy. Ok, moi drodzy, jesteśmy. No i zobaczymy, jak nam pójdzie. Ten czołg robił furorę i chciał postrach, gdy wszedł dość do służby. W sumie Związek Radziecki miał trzy czołgi tej samej generacji. T sześćdziesiąt cztery, T siedemdziesiąt dwa i T osiemdziesiąt. Mm. Dobra, co my tu mamy? Muszę się troszkę skupić. O kurde, ale nam walnął ktoś. O, T dziewięćdziesiąt, no to grubo. No i rozwalony, dobra. Dobrze, no i słuchajcie, po rozpadu Związku Radzieckiego yy, Rosja skupiła się właśnie na czołgach T siedemdziesiąt dwa. Jako tych czołgach, które były rozwijane, które w zasadzie były najtańszym spośród wszystkich czołgów tej generacji, jakie posiadała Rosja. Pośród tych trzech swoich. Z karabinu maszynowego dziada rozwaliłem.
Kurde. Trafiony. Ładnie. Kurde. M sześćdziesiąt. Tego małego smroda trzeba się pozbyć. Wow, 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 wow. Kurde, w erę trafiłem naprawdę. Ładuj to. Trafiony. Rozwalili go, dobra. Tam coś mamy. Trafiony. No nie jest to najlepszy opancerzony czołg, jakim grałem. Jaki posiadam. Jak na piątą erę jest, no, słabiutko opancerzony, naprawdę. Są czołgi z niższych er, które go miażdżą opancerzeniem. Trafiony. O wow, od tyłu. Rozwalony. Mamy Leoparda. jeden K pięć. Rozwalona, ale nie przez nas. Scott. No nie, chybiłem. Dobra, jeszcze żyjemy. Ale tak kurde ledwo, ledwo wam powiem. Że mnie wkurza duża ilość ludzi prorosyjskich. Od jakiegoś pół roku jakoś tak mam.
Dobra, co my tu mamy? Ty, a ten ostatni punkt to co?
Dobra robota. W drodze są opancerzone piechota, która zabezpieczy fabrykę.
Co za ludzie. Żaden się nie ruszył, żaden. Dobra, no przejmujmy to. Kończmy tą zabawę. Fajnie było, ale się skończyło. Sześć czołgów rozwaliłem.
Wspania, wspania, wspaniała robota, robota. Stop, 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 stop.
Dobra. Czasem jakieś takie bugi, błędy, błędy z dźwiękiem się zdarzają, jeśli chodzi o te dubbingi polskie. Tak jak przed chwilą. No ale cóż, trudno. No ale dobrze, słuchajcie, zrobiliśmy prawie no jakieś pięćdziesiąt dwa i pół tysiąca, całkiem, całkiem przyjemnie. E, największą, najwięcej trafień w drużynie. Przetrwał minimum, aha, czyli najwięcej razy nas trafili. Okej, tak więc całkiem spoczko. No i słuchajcie, tutaj kończymy na dzisiaj. Mam nadzieję, że się wam podobało. Dziękuję wam za wszystkie wasze komentarze, oceny oraz subskrypcje. Dzięki, że jesteście. No i trzymajcie się, hej i do następnego. Na razie.